Przez najbliższe 2 lata Stowarzyszenie Pomocy Potrzebującym Nadzieja wspólnie z Uniwersytetem Trzeciego Wieku będą realizować program Bezpieczny Legionowski Senior. Akcję zainaugurowała konferencja zorganizowana w ubiegły czwartek w sali widowiskowej Legionowskiego Ratusza.
Postanowiliśmy przy pomocy pana prezydenta, czyli samorządu, jak i również wszystkich organów pracujących w sferze bezpieczeństwa, przygotować taki program, którego celem będzie poinformowanie, doinformowanie, wzbogacenie wiedzy seniorów, jak i również jak mają się zachowywać w określonych sytuacjach.
Dotyczących m.in. znajomości prawa miejscowego, tego, jak być bezpiecznym na drodze oraz jak rozpoznać, czy wnuczek lub wnuczka są pod wpływem narkotyków. Organizatorzy akcji będą też chcieli przybliżyć seniorom zagadnienia dotyczące przestępstw dokonywanych w cyberprzestrzeni oraz nauczyć ich, jak reagować w sytuacjach bezpośredniego zagrożenia. O potrzebie wprowadzenia programu świadczą liczby. Wynika z nich, że w Legionowie żyje ponad 16 tysięcy osób w wieku powyżej 60 roku życia, a o potrzebie nabycia nowych umiejętności mówią sami seniorzy.
Jest pewna obawa, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Ja mieszkam na Piaskach, to też wieczorem to nie bardzo bezpiecznie jest chodzić po osiedlu.
Jadę któregoś tu dnia, idę, idzie dwóch takich młodzieńców, wyrwały torebkę kobiecie, no i co ona miała zrobić? A ja jak jej pomogę?
Program Bezpieczny Legionowski Senior ma ich właśnie nauczyć, jak w takich sytuacjach reagować i pomagać. W akcję włączyła się Komenda Powiatowa Policji, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej, Straż Miejska, Sanepid, Ośrodek Pomocy Społecznej i Powiatowy Rzecznik Praw Konsumenta. Szefowie wszystkich tych instytucji byli obecni na konferencji inaugurującej realizację programu.
Naczelnym zadaniem policji to jest zapobieganie przestępczości. Dopiero w dalszej kolejności ustalanie i ściganie sprawców przestępstw. I cieszę się, że w tej naszej działalności myślę, że już tu nie przesadzę, panie prezesie, że zyskujemy nowy podmiot.
Kolejnym etapem realizacji programu będą warsztaty organizowane raz w miesiącu w siedzibie Legionowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w budynku Starego Urzędu Miasta. Pierwsze odbędą się jeszcze w kwietniu.
Będzie dotyczył szeroko rozumianego bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Poprowadzi to Komenda Powiatowa Policji w cyklu kilkugodzinnym. Następnie w miesiącu maju, dzisiaj podam konkretne terminy, będą warsztaty dotyczące prawa miejscowego szeroko rozumianego, które będzie prowadziła Straż Miejska.
Na warsztatach organizowanych tuż po wakacjach prowadzący zajmą się przybliżeniem zagrożeń, jakie wiążą się m.in. z cyberprzestrzenią, narkotykami i przestępstwami pospolitymi. Seniorzy, którzy chcą wziąć udział w programie, powinni kontaktować się z dyrekcją Legionowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.